Trzy czynniki mają główny wpływ na uwarunkowania w inwestycje w nieruchomości magazynowe. Przede wszystkim poziom czynszów, po drugie poziom stóp kapitalizacji, no i po trzecie koszty dewelopmentu, czyli koszty działki i budowy. Z punktu widzenia czynszy w Polsce jest to, Polska to jest jedyny rynek, na którym czynsze za wynajem magazynów nie wzrosły, gdzie w całej Europie poziom czynszów znacznie rośnie na przestrzeni ostatnich dwóch lat. Z drugiej strony stopy kapitalizacji bardzo mocno spadły, co ma wpływ na wzrost wartości nieruchomości i to jest trend, który jest trendem światowym dla rynku nieruchomości magazynowych. Bardzo ważną kwestią jest wzrost cen działek pod budowę magazynów, jak również wzrost kosztów budowy nieruchomości magazynowych i te koszty w niektórych przypadkach nawet wzrosły o pięćdziesiąt procent, co ma ogromny wpływ na dochodowość takich inwestycji deweloperskich.
Jednym z głównych czynników, które rozróżnia rynek obecnie w porównaniu do tego, co było w ostatnich latach, są czynniki związane z środowiskiem. Przede wszystkim dekarbonizacja, która manifestuje się w tym, że deweloperzy prześcigają się w uzyskiwaniu coraz lepszych certyfikatów energetycznych na produkty inwestycyjne, które dostarczają na rynek. To oczywiście przekłada się w dużym stopniu na OPEX, czyli na koszty eksploatacyjne, które tak bardzo poszukiwane są, jeżeli chodzi o ich oszczędności przez najemców. Same kwestie środowiskowe też w pewien sposób wpisują się w trend finansowania nieruchomości magazynowych, gdzie niektórzy dostarczyciele finansowania dłużnego wymagają od deweloperów, żeby produkty, które dostarczają na rynek, spełniały określone kryteria środowiskowe. Dodatkowo z punktu widzenia nabycia takich produktów, inwestorzy również, kierując się kryteriami E S G, poszukują produktu, który spełnia odpowiednie walory energetyczne i spełnia określone kryteria środowiskowe.